Witam, chciałbym zaprezentować silniczek od Simsona S51, który jest fabrycznie wyposażony w rozrusznik elektryczny. Tutaj mamy rozrusznik, jest tutaj inna pokrywka od tej strony, od strony zapłonu. Dodatkowa taka pokryweczka tutaj z łożyskiem igiełkowym pod ośkę rozrusznika. Tutaj jest taka ośka z takim bendiksem. To się wkłada tam do rozrusznika. Tutaj jest góra w pokrywkę. No w sumie oprócz tego, że ma tutaj wieniec do rozruchu i inną tą pokrywę, to niczym innym się nie różni od takich zwykłych silników od Simsona. No tutaj jest dodatkowo założony gaźnik BING. Został tutaj też założony przeze mnie zapłon CDI, bo ten oryginalny coś tam szwankował, nie za bardzo chodził na tym oryginalnym zapłonie. Była tutaj trochę przeróbka z tym wieńcem. Trzeba było tutaj, jak tutaj były otwory po oryginalnych nitach do oryginalnego magneta, to te otwory zostały tutaj zaspawane i przyspawane do piasty magneta CDI. To jest wycentrowane, tutaj był taki pierścień centrujący, żeby to wszystko równo było. Nawet pokażę, że jest równo, równiutko to biega, żadnego bicia nie ma. Także trochę było kombinacji, ale dało się zrobić. Tutaj od spodu w pokryweczce takie okienko na impulsator, także tego nie widać od góry, to jest zasłonięte, tym bardziej, że ten silnik jest w skuterze założony. Co jeszcze tu mogę powiedzieć? Ustawienie zapłonu. No z racji tego, że nie widać tutaj tej wypustki sygnałowej na magnecie, to sobie zaznaczyłem białą kreskę, która wskazuje, idzie w równej linii z wypustką, która jest pod spodem tam na magnecie. I tutaj na karterze jest impulsator, czyli magnesik od impulsatora, dokładnie na tej czerwonej kresce. I tak, ustawiamy ten zapłon w ten sposób, że jak tłok mamy 2 mm przed górnym martwym punktem, no to te po prostu punkty biała z czerwoną kreską muszą się zgrywać. Tutaj już wcześniej użyłem takiej blokady do zablokowania tłoka 2 przed GMP. Oczywiście klina tutaj nie stosujemy, ustawiamy magneto według tego tak, żeby nam zapłon się zgadzał. Dokręcamy i to wszystko, to się nie ruszy, bo całą siłę utrzymuje po prostu powierzchnia, czyli ta przylgnia stożka, klin tylko ustala nam położenie i nie jest tutaj potrzebny do utrzymania jakiejś siły. No, tak to wygląda. Silniczek jest po remoncie, został też dodatkowo wyszkiełkowany u mnie w serwisie. Wszystko, co należało się wymienić, zostało wymienione, tak żebym mógł udzielić na to gwarancji, żeby jeździł następne 10 tysięcy kilometrów. Także dziękuję za obejrzenie filmiku, pozdrawiam, do usłyszenia. Kontakt do mnie macie pod filmikiem, w opisie jest podany do mnie numer telefonu oraz link do aukcji OLX. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam, do usłyszenia.